Znowu symbolika. Byli jak owce nie mające pasterza. Pierwszy historycznie, jeden z najstarszych wizerunków Chrystusa, to jest taka rzeźba, pewnie już gdzieś widzieliście ją. To jest taka rzeźba, która przedstawia właśnie pasterza, młodego mężczyznę, który niesie na szyi, na plecach takiego młodego baranka, młodą owieczkę. I o tym napisał kiedyś kardynał Ratzinger, że to jest, że pierwsi chrześcijanie przedstawiali Jezusa jako pasterza, dlatego że nie tylko ze względu na dzisiejszą Ewangelię, ale użył takiego sformułowania papież, że Jezus przyszedł na ziemię, żeby wziąć na ramiona słabą i zranioną naturę ludzką, czyli całą naturę człowieka i na własnych ramionach zanieść ją do nieba. Czyli to nie jest tak całkiem, że Jezus mówi tak, ty stoisz na ziemi, tam jest niebo i start. I na własnych nogach masz dobiec. Nie, a to mnie nie obchodzi, że cię noga boli, że jesteś zraniony, że masz skurcze, że jesteś niedożywiony. Masz biegnąć. Dawaj, dawaj, dawaj dalej. I to nie jest tak. To nie jest zgodne z Ewangelią. Taki rodzaj wiary. I dzisiaj na koniec naszego spotkania chciałbym zaproponować Wam taką małą zmianę myślenia, żebyśmy my nie traktowali Jezusa pasterza tylko zadaniowo, że On nam wyznacza zadania. Dlatego, że ta rzeźba przedstawia Jezusa jako nasz odpoczynek. Jezus jest naszym odpoczynkiem. My i tak czasami naganiamy się za wieloma rzeczami. Jest dużo rzeczy, które my musimy traktować zadaniowo. To jest moje zadanie, tak tu jest następne zadanie, przychodzę z pracy, jest następne zadanie i jeszcze nie daj Boże, że przychodzę do kościoła i teraz tak, jeszcze muszę się tu napinać, bo tu mi jeszcze każą jeszcze to robić, jeszcze to robić i tamtego nie robić. Kolejne zadanie. A ta Ewangelia dzisiejsza, jak Jezus zobaczył, że byli jak owce nie mające pasterza i zaczął ich nauczać, pokazuje nam, że Słowo Boże i Jego osoba w ogóle nie musi być zawsze traktowana zadaniowo, tylko czasami ma być traktowana jako nasz spoczynek. I pamiętam taką interpretację u ojców Kościoła, jak Żydzi szli przez pustynię i właśnie ze skały wypłynęła woda, albo dochodzili do oazy, że tą oazą w interpretacji ojców Kościoła to jest Słowo Boże, że po całej morderczej wędrówce człowiek by chciał usiąść, otworzyć Pismo Święte po całym dniu i czytać Czytać Pismo Święte, nie wiem, albo modlić się, adorować Pana Jezusa, ale już nie traktować tego zadaniowo, tylko po prostu jako mój odpoczynek. Że ja niejako włażę Jezusowi na ramiona, odpoczywam sobie, wiszę na Nim i mówię, nieś mnie. I to nam jest bardzo potrzebne. Nie całe nasze życie ma być traktowane zadaniowo. Czasami musimy, może nawet niektórzy nie umieją, nawet warto się nieraz na tym złapać, czy my w ogóle umiemy odpoczywać, siedzieć nad strumykiem i patrzeć, jak on szemrze, pojechać nad morze i patrzeć, a nie tylko wyznaczać sobie zadania do czegoś. Ktoś widzi wodę i to musi, kurczę, ja muszę nauczyć się pływać. Ktoś widzi strumyk, no to nie wiem, by trzeba było coś teraz, nie wiem, może ten kamień tam przenieść. Wszystko zadaniowo, wszystko zadaniowo. Nie? A dzisiaj Jezus mówi, że zdjęła go litość nad nimi, bo nie mieli, bo byli jak owce nie mające pasterza i zaczął ich nauczać, czyli dawać im słowo, żeby oni odpoczęli w tym słowie. Żeby to Słowo Boże ich tak ogarnęło, no ja bym takiego użył porównania jak taka poduszka, żeby oni sobie głowę spoczęli na tej poduszce miękkiej. Bo Słowo Boże jest z miłości do człowieka dane, a nie tylko jak bat. Dawaj, dawaj, jeszcze dawaj, jeszcze dalej. Co tak słabo ciągniesz? Dawaj. No to jeśli ktoś tak traktuje wiarę, to się wykończy i za parę lat będzie ateistą, bo odrzuci to w końcu. I tak sobie myślę właśnie, że my mężczyźni to mamy dużo zadań. Ojej, tych strasznych zadań mamy dużo. I jak ktoś już przerzuci te zadania nawet na wyjazd na wakacje i nawet na kościół, to zapomni o tym, że Bóg jest miłością i że Bóg jest pasterzem, który zranioną naturę ludzką bierze tak, wie jakie on, wie, Jezus wie, jakiej my jesteśmy kondycji i jakie my już mamy za sobą różne numery, co żeśmy już wycięli Panu Bogu. Bierze tą zranioną naturę ludzką, sobie przytula do swojego własnego ciała i niesie ją, nawet jak ja jestem już nieprzytomny zupełnie. I naprawdę nieraz jest tak, że po prostu w Bogu trzeba umieć odpocząć. I do Jezusa trzeba umieć przylgnąć jak owca i mówić, nieś mnie. Czasami tak jest. I o tym właśnie jest dzisiejsza Ewangelia. I jeszcze w związku z tym drugi taki temat bardzo ważny, który był w pierwszym czytaniu. Biada pasterzom, którzy prowadzą do zguby, rozproszyliście moją trzodę, rozpędziliście, dlatego ja sam się zatroszczę o nią. O czym to jest mowa? Bóg wyznacza pasterzy. Oni też nie są doskonali.
I teraz ktoś mówi tak, o ten ksiądz to, ten coś tam, tu, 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 ten pasterz to... A co ciebie to obchodzi? To jest jeden pasterz, który mówi dzisiaj do ciebie, nawet jeśli ten cię, nawet mógł cię ktoś skrzywdzić z pasterzy. Ten cię źle potraktował, ten cię nie rozumie, a słyszałeś, że tam u teścia to już w ogóle tam jeden jest taki. Co ciebie to wszystko obchodzi? Jest jeden pasterz i on się osobiście o ciebie troszczy. Co ciebie to wszystko obchodzi? Całe te ploty. Jest jeden pasterz, który osobiście się o ciebie troszczy, szczególnie wtedy, kiedy nie doświadczasz tego od jego pasterzy. Naprawdę, gdyby, słuchajcie, no na moich oczach po prostu wielkie autorytety teologiczne padły. Ludzie, którym ja bardzo ufałem, księża, profesorowie, teologowie, ten tu, ten na lewo, ten na prawo, ten się wypiera w ogóle boskości Jezusa, ten z kobietą, ten z mężczyzną. Jak ja bym miał na to zwracać uwagę, to bym zapomniał o pasterzu, że on się osobiście i tak o mnie troszczy. I to jest też dzisiejsze Słowo Boże, że naprawdę my mamy przylgnąć do pasterza z dużej litery i dać się nieść jemu. Przypomniało mi się na jakimś spotkaniu z młodzieżą, wszedł ojciec Tadeusz Rydzyk i młodzież biła brawo, coś tam. I on powiedział coś takiego: nikomu nie ufajcie, tylko Chrystusowi. Nawet mnie nie ufajcie. Do nikogo z pasterzy, którzy tutaj są, nawet jeśli ich uwielbiamy, nie mamy przylgnąć tak, jak do tego, który dzisiaj mówi tak: ja sam się o was zatroszczę, bo wy rozpędziliście, nie zatroszczyliście się o nią. Dlatego ja sam to będę robił. I naprawdę Kościół ma za zadanie doprowadzić do tego, żeby każdy, kto w Kościele jest, przylgnął jak najbardziej ciałem i duszą, tak jak ta owca, do ciała pasterza i dało się nieść. I to jest zadanie Kościoła. Reszta jest nieważna. Dlatego po dzisiejszym spotkaniu dużo mądrości tam padało w czasie naszych spotkań, ale najważniejszą mądrością Kościoła, którą Kościół ma do przekazania, to jest taka: przylgnij do pasterza. Całą swoją naturą ludzką, zranioną, głupią, grzeszną, narobiłeś już wiele głupstw, jeszcze więcej narobisz w życiu, ale przylgnij, po prostu przylgnij całą naturą ludzką, swoją, męską do Chrystusa jako do twojego pasterza. Reszta się nie liczy, tylko to się liczy. I dopiero za sobą poprowadzisz też swoją rodzinę.